A! Dojebało taką falę. Cały mokry. Julia! Chodź tu!
Młody, a to ja ci mam zdjęcie zrobić.
Ty masz wszystko mokre.
A ja ci powiem robię.
Tak mnie fala oblała, widzisz?
Jula też całe mokre ma.
Taka fala teraz była duża.
Duża była, <laughs> idź tam Jula, idź.
No.
Normalnie byś teraz wszedł do wody, normalnie, jakby miał spodenki, to tam pływam. Nie ma kurwa lipy. <laughs> Hardkorowo. Nie ma opierdalania się.
Ja to na YouTube'a dzisiaj wrzucę. <laughs> Wywiad, wywiad. Co pani sądzi o polskim morzu?
Nie. Zimno i kurwa przejebane.
Pięknie, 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 zajebiście.
Pani Barbara mówi. Nie no, oglądałeś ostatnio pani Barbarę? Bardzo się pyta, skąd te końskie muchy?
Ej, ta woda nie jest taka zła, nie?
No, nie bolą nogi.
Gdzie końskie muchy siedzą na krowach końskie? Na krowach, kurwa. Nie no, spoko.
To co, wskakujemy?
Trzymaj wody.
Wskakujemy?
Nie, ja byś potopicie jeszcze.
Jak miał spodenki, to wchodzę normalnie, no.
Ognisko sobie tu robią. I ręcznik, kurwa.
No i ręcznik.
Jutro tu ognisko robimy.
No grilla robimy normalnie.
Tu nazbieramy.
Dziewczyny!
A ta świnia idzie z nami, czy nie? <laughs>
Idziemy się przejść plażą, nie? O, idziemy tam.
Chodźcie, Asia!